Zastanawiałeś się, jak stres wpływa na nasze emocje i dlaczego czasem pod jego wpływem reagujemy w sposób, którego potem żałujemy. Poznanie tego mechanizmu pomoże Ci lepiej rozumieć siebie i swoje reakcje w codziennych sytuacjach. Jak myślisz? Czym jest stres i skąd się bierze? Stres to naturalna reakcja organizmu na sytuacje, które postrzegamy jako wyzwanie lub zagrożenie. Wyobraź sobie, że jesteś pod presją. To może być ważne spotkanie, napięta sytuacja w domu lub nagłe problemy. W takich chwilach nasz organizm automatycznie zaczyna produkować hormony stresu, takie jak kortyzol i adrenalina. Te hormony mają nas przygotować do działania. Walcz lub uciekaj. Ciekawostką jest to, że pierwotnie stres był mechanizmem przetrwania, który miał chronić nas przed zagrożeniami, takimi jak dzikie zwierzęta. W tamtych czasach stres pozwalał szybciej biegać, uciekać przed niebezpieczeństwem lub walczyć o przetrwanie. Dziś jednak większość stresorów jest związana z codziennym życiem, na przykład z pracą, problemami finansowymi czy nadmiarem obowiązków. Mimo że nasze zagrożenia są dziś inne, ciało reaguje na nie tak samo intensywnie jak w czasach, gdy walczyliśmy o przetrwanie. Niestety, taki poziom napięcia i gotowości do walki może mocno wpływać na nasze emocje. Jak stres wzmacnia nasze emocje? Pod wpływem stresu układ limbiczny, a szczególnie amygdala, czyli część mózgu odpowiedzialna za reakcje emocjonalne, działa bardziej intensywnie. W praktyce oznacza to, że nasze emocje, szczególnie te silne, takie jak gniew, lęk czy frustracja, stają się bardziej wyraziste i trudniejsze do opanowania. Gdy amygdala przejmuje kontrolę, nasz mózg odbiera bodźce z otoczenia jako bardziej intensywne i emocjonalne. To dlatego, kiedy jesteśmy zestresowani, reagujemy szybciej i bardziej impulsywnie nawet na drobne sytuacje. Na przykład, jeśli jesteś zestresowany i ktoś skrytykuje twoją pracę, możesz poczuć znacznie silniejsze emocje, takie jak złość czy smutek, niż gdybyś był w spokojnym stanie. Można powiedzieć, że stres działa jak wzmacniacz dla naszych emocji. To, co zwykle wydaje się drobną sprawą, pod wpływem stresu może wywołać lawinę reakcji emocjonalnych, nad którymi trudno zapanować. Dlaczego trudniej wtedy panować nad emocjami? Kiedy jesteśmy zestresowani, zmniejsza się aktywność kory przedczołowej, czyli części mózgu odpowiedzialnej za racjonalne myślenie, analizę sytuacji i kontrolowanie reakcji. W efekcie nasze reakcje są bardziej instynktowne i emocjonalne, a podejmowanie racjonalnych decyzji staje się trudniejsze. To dlatego pod wpływem stresu możemy powiedzieć lub zrobić coś, czego potem żałujemy. Badania pokazują, że osoby, które doświadczają chronicznego stresu, częściej podejmują decyzje w oparciu o emocje niż logiczne rozumowanie. W takich sytuacjach częściej też odczuwamy impulsywność, co może wpływać na nasze relacje z innymi, samopoczucie i zdrowie psychiczne. Dla mózgu stres to stan alarmowy.
Dlatego mniej czasu poświęca na analizę, a więcej na działanie, co często prowadzi do gwałtownych reakcji emocjonalnych. Jak możemy radzić sobie z emocjami, gdy jesteśmy zestresowani? Na szczęście istnieją proste techniki, które pomogą Ci w chwilach stresu. Jedną z najbardziej skutecznych metod jest świadome oddychanie. W momencie, gdy czujesz, że emocje zaczynają przejmować kontrolę, weź kilka głębokich oddechów. Spokojne, głębokie oddychanie wysyła sygnał do mózgu, że możesz się zrelaksować, co pomaga wyciszyć intensywne emocje. Drugą metodą jest praktykowanie mindfulness, czyli uważności. Dzięki mindfulness uczymy się obserwować swoje myśli i emocje bez oceniania ich, co pozwala zdystansować się od nich. To sprawia, że jesteśmy mniej podatni na impulsywne reakcje i możemy łatwiej kontrolować emocje. Podsumowując, stres może sprawić, że nasze emocje wydają się bardziej intensywne, a kontrolowanie ich trudniejsze. W chwilach stresu nasz mózg działa tak, by chronić nas przed zagrożeniem, ale czasem te intensywne emocje mogą prowadzić do działań, których później żałujemy. Dlatego warto znać techniki, które pomogą Ci w stresujących momentach. Świadome oddychanie i uważność mogą być skutecznymi narzędziami, które pomogą Ci zachować spokój i kontrolę nad swoimi reakcjami. Jeśli ten filmik pomógł Ci lepiej zrozumieć swoje emocje, zostaw i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych treści o świadomym życiu i radzeniu sobie z codziennymi wyzwaniami. A jeśli dotarłeś aż do końca, napisz w komentarzu „decyduję”, żebym mógł zobaczyć, ilu z Was naprawdę zgłębia temat do ostatniej sekundy. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmiku.